Do wygrania takie cudo. Zostaw kreatywny komentarz, wbij na stronę G cztery Skins, użyj kodu Szymonekk, po czym wyślij potwierdzenie użycia kodu na mojego Discorda. Powodzenia. Hej, witam serdecznie w tym odcinku ze strony G cztery Skins, widzowie. Kod Szymonekk plus na start i strona tylko i wyłącznie dla pełnoletnich. Kontynuacja eventu, kolejne dwie skrzyneczki, teraz za dwie dyszki. Oczywiście strona tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich. Fajny fajdzik, mam nadzieję, że coś się zrobiłem. Field tested. U, gucik, fajny gucik. Gloczek ten, co my mamy w naszej skrzynce. Mojej, naszej. Każdy wie, o co chodzi. Kolejne skiny. No dobra, nie jest to procentowa, tak? Miejmy nadzieję kosa. Patrz, leci teraz i siedemdziesiąt pięć klejnotów, fajnie. S S G ok, tako. I no nie, nie, to nie jest to coś. To nie jest, wiecie, to nie jest ten pazur. Kolejna. Cyk. Okej. To może być, to może być fajne. I uwaga. Tragedia. Next. I tragedia. Next. No musi coś dać, bo to... Okej, okay, kałaszki dwa. Minimal wear. Okej. Fajnie. Minimal wear. Proficik. Tutaj będzie... Oj, tragedia. Dwa złote. pięćdziesiąt osiem strata. P dziewięćdziesiąt, dobra. Next. I stój, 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 stój. Aj, karamba. No patrz no. No musi coś rzucić. cztery A jeden S. Fajny profit, dawaj pięć. Nie. Średnio. Tu fajnie rzuci. Uuu. Ej, dobra, jak rzuciło w ogóle tej. Bardzo fajnie. Kolejna. Dobra, Fasmot. Tu nie, tu nie, kałach. Nie, M K. Ładna M K, ale niestety. Dawaj Fasmot, cyk. Okej. Next. Okej. Next. Jeszcze raz. Jeszcze raz. No nie, no musi coś. No rzuć coś, nie bądź, nie bądź taka. Skrzeczko. Dawaj, dawaj, cyk. Cyk. Digiel, ale to za mało, cztery sześć. Next. M K, okej. Jeszcze raz.
Szkoda, że nie dwie kosy. Kurde, no. Okej, czerwone. Ostatnie. Dobra, może solo. Solo, solo skrzynka. Emeczka, profit razy dwa i ponad, fajnie. Strata. I... No i kończymy na minus. Dobra, profitem kończymy. Esz? No i proficik. I to mi się podoba. Dobra, no taka do przeżycia. Oczywiście sekcja komentarzy. Napiszcie, co wam dało. Czy otwieraliście, czy coś wam fajnego dało. Jezu. To byłyby jaja, nie? Jakby... No. By rękawiczki oddały. Mocno. Mocno, mocno. Dawaj next, next. Hop. Ej, fajnie dało. trzydzieści dwa w ogóle. Spoko, fajne skiny. Fajnie były je dropnąć na pewno. Uspik. No też to nie jest jakaś procentowa mocna, no nie? No ciekawe, no miejmy nadzieję, że... Że, że, że coś nam tutaj da i sobie coś dropniemy. Dobra, próbujmy. trzydzieści dwa. Okej, no i to mi się podoba. Przechodzimy, dwie. To mi się podoba. Bida, dawaj dwa. Jest. Uuu. No i witam. Fajnie dało, bardzo fajnie. Bardzo fajnie. A W P, uwaga. No i witam serdecznie. Ej, dobra, jak to daje? To jest... Wow. Ale patrzcie, że na skuśkę, nie? W poprzednim odcinku pierwsza tak miszmasz, druga lepiej. W tym odcinku pierwsza też tak spoko. Ale druga, no, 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 no tutaj bije na głowę. No wiadomo, no cena robi też robotę, no ale... No fajnie to rzuca, fajnie to daje. Teraz co prawda nie daje, bo ją chwalę, ale... Ale, ale naprawdę duży potencjał tutaj. Jest! Stój, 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 stój. Nie no. Milimetry, milimetry siedemnaście, nie. Kurde. Tak blisko, szkoda. Uspik to fajnie, no i jaki profit w ogóle, nie? Ładnie. Ja uważam, że jest potencjał, tak jak teraz nie dało, ale jest potencjał, jest potencjał. Może mocno rzucić. Teraz nie dało, jeszcze raz. Glowsy prawie. Szkoda, że nie A W P, boom. Dawaj kolejne. Tragedia. Jeszcze raz. Dobra. Cztery chyba, bo tutaj coś tak popsuło się. C Z K pięćdziesiąt to nie. No nie chce nam dać profitu, nie, na fastmodzie. Loczek, dawaj trzy.
No śre... O, dobra, ej, dobra, what? Ten Glock tylko kosztuje fajnie dał. O, uspik. Fajnie. Jeszcze raz. Wulkan, matko i córko, coś na wulkan ile kosztuje? Tysiąc? No praktycznie tysiąc, fajnie by było. Ale ten wulkan tak się kręci blisko, może zaraz? <gasps> Milimetry, no milimetry, nie? Szkoda, szkoda na pewno, bo milimetry. No i, no nie no, tym pięknym akcentem, no taki piękny profit, nie? Muszę zakończyć ten odcinek. Przypominam, kolejny film o godzinie osiemnastej, dzięki za obejrzenie, hej.